Detektywi, których znacie i kochacie. Tego lata wszyscy będą należeć do jednego klubu.
Zaczynamy.
Klub Zbrodni. Dzisiaj na Epic Drama. Nowy serial twórców wszystkich stworzeń dużych i małych.
Jesteście warci dwieście pięćdziesiąt tysięcy funtów.
Rodzina Hardacre'ów. We wtorki o dwudziestej pierwszej na Epic Drama.
Każdy z nas chce mieć biały i piękny uśmiech, ale wielu z nas obawia się nadwrażliwości. Pasta Sensodyne Clinical White wybiela zęby nawet o dwa odcienie, a przy tym chroni zęby przed nadwrażliwością. Swoim pacjentom rekomenduję pastę Sensodyne Clinical White.
Mój kwas hialuronowy jest lepszy niż twój.
Wypróbuj krem Revitalift Filler z najbardziej zaawansowaną technologią hialuronową. Efekt widoczny przez dwadzieścia cztery godziny. Nawilża i przywraca sprężystość jak sprzed dziesięciu lat. Krem Revitalift Filler od L'Oréal Paris. Jesteś tego warta.
Superbohaterzy!
Mama coś słabo wygląda. Zadanie specjalne? Wsparcie odporności mamy.
A nasza tajna broń?
Tylko Greenovita Forte.
Greenovita to wysoka dawka witaminy C, cynku i ekstraktów z owoców.
Zdrowo i naturalnie. A dla ciebie mam też coś pysznego. Witaminowe żelki.
Greenovita Junior na odporność i mocne kości.
Żelki superbohatera!
Greenovita. Odporność z natury.
Volkswagen zawsze daje coś więcej. Więcej przestrzeni na codzienne sprawy. Więcej emocji podczas podróży. Więcej wsparcia dla kierowcy. A nawet jeszcze więcej. To wszystko zaczyna się od jazdy próbnej. Zawsze coś więcej.
Volkswagen.
Mam plan! Złote misie Haribo!
Jo! Czuję jabłko!
I truskawkę! O, żółte są, jak słoneczko.
Sprężynowaty!
Niamciu, to będą cegły nasze. Można zbudować dom, drzewa i całe podwórko wielkie. Trzeba więcej pojazdów. I więcej złotych miśków. Kocham tę robotę.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
No i czeka mnie egzamin na prawo jazdy. A, przez to bardzo słabo śpię.
Rzeczywiście wyglądasz na niewyspaną. Weź Positivum Sen. Będziesz spać jak dziecko.
Positivum Sen z melatoniną ułatwia zasypianie i wspomaga zdrowy sen przez całą noc.
Ania? Zdałam! Dzięki Positivum Sen. Byłam wypoczęta, bo świetnie spałam.
No i masz motocykl jak ze snu.
Positivum Sen. Oszczędź sobie nieprzespanych nocy.
Coraz więcej osób ma problemy z wątrobą, a niemal co trzecia ma stłuszczenie. To może prowadzić do zapalenia. Dlatego powstał OptiHepan, pierwszy taki lek dostępny bez recepty z najwyższą dawką ornityny. OptiHepan usuwa toksyny, poprawia funkcję wątroby i jest skuteczny w różnych jej schorzeniach. OptiHepan. Siła leku na wątrobę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w Agacie wielka promocja na tysiące dodatków. Drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Albo trzeci, wow, dziewięćdziesiąt procent taniej. Tak, aż dziewięćdziesiąt procent taniej. Kupuj lampy, dywany, tekstylia, akcesoria kuchenne i wiele innych.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w trzy dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Odlotowe ceny na start szkoły wylądowały w Auchan.
Teraz przy zakupie dwóch jogurtów pitnych trzeci dostaniesz gratis. A pięciopak grześków czterdzieści siedem procent taniej, tylko pięć siedemdziesiąt dziewięć. Auchan. Co zaplanuje, to kupuje.
Sięgnij po oliwę Gallo Classico, jeśli lubisz zbalansowane smaki i aromaty. I zamień nawet najprostsze składniki w małe dzieła sztuki. Gallo. Sztuka wyboru.
Tu była łazienka.